Witam w strefie jedenaście. Do dziś wiele tajemnic drugiej wojny światowej zostało niewyjaśnionych. Jedna z najbardziej pasjonujących dotyczy podziemnych budowli w Górach Sowich. Choć minęło ponad pięćdziesiąt lat, wciąż natrafiamy na te same przeszkody w jej rozwikłaniu. Świadkowie nie chcą zeznawać, poszukiwacze giną w niewyjaśnionych okolicznościach, wciąż otrzymujemy sygnały o anonimowych groźbach skierowanych przeciwko osobom, które próbują interesować się tą zagadką. Proszę pomyśleć, jest rok czterdziesty piąty, kończy się wojna. Hitlerowcy w pośpiechu opuszczają Góry Sowie, ratują własne życie. Czy mogli przypuszczać, że już nigdy tu nie powrócą? To były przecież ich tereny. Byli przekonani, że już niedługo przybędą tu znowu. Czy myślicie Państwo, że w związku z tym próbowali stamtąd cokolwiek wywieźć? Raczej ukryli wszystko to, co po powrocie mogliby znów wykorzystać.
Tajemnicze pohitlerowskie kompleksy w Górach Sowich od lat są miejscem, gdzie prowadzone są prace poszukiwawcze.
Ostatnio odkryliśmy zupełnie nowy korytarz.
Co kryją podziemne kompleksy, do których prowadzi stary czterdziestometrowy szyb wentylacyjny?
Podziemia, które się tutaj znajdują, mogą świadczyć, że było tutaj jakieś laboratorium doświadczalne.
Komu może zależeć na śmierci osób usiłujących rozwikłać zagadkę Gór Sowich?
Ich ciała znajdowano zawsze koło miejsc kompleksów, które otoczone są największą tajemnicą.
Strefa jedenaście wzięła udział w bardzo niebezpiecznej wyprawie. Co udało się odnaleźć nurkom? O tym już za chwilę w Strefie jedenaście.
Dwa lata temu próbowaliśmy rozwikłać zagadkę podziemnego kompleksu w Górach Sowich, którego przeznaczenie do dziś pozostaje sekretem. Uciekające oddziały niemieckie starannie zatarły trop. Dlaczego? Co krył kompleks Riese? Hipotez jest wiele. Jedna z nich mówi o przygotowaniach do produkcji zupełnie nowej broni, która miałaby odwrócić losy wojny.
Podziemia w Walimiu są częścią olbrzymich pohitlerowskich kompleksów w Górach Sowich. W ciągu dwóch lat Niemcy wydrążyli dwieście trzydzieści tysięcy metrów sześciennych hal i korytarzy. Do dzisiaj udało się odkryć zaledwie dziewięćdziesiąt tysięcy spośród nich. dwanaście tysięcy więźniów i cztery tysiące nadzorców zostało zamordowanych tuż przed wkroczeniem wojsk radzieckich, a po inżynierach i naukowcach, którzy koordynowali pracę, wszelki ślad zaginął. Prace nad cudowną bronią nabrały rozpędu w momencie, gdy Trzecia Rzesza chyliła się ku upadkowi. Hitler do końca wierzył, że uda mu się wyprodukować broń, która odmieni losy wojny w ciągu kilku dni. Do dzisiaj zagadką jest fakt, że obiekty budowano aż do dziesiątego maja tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, choć wojna skończyła się kilka dni wcześniej. Dlaczego nie przesunięto czterech tysięcy strażników z budowy kompleksu do obrony oddalonego o osiemdziesiąt kilometrów Wrocławia? Może to wskazywać na fakt, iż Niemcy wierzyli, że budują fabrykę broni, która może odmienić jeszcze losy wojny. Niemcy na pewno znali już dane techniczne maszyn, które miały stanąć w podziemiach.
A przed nami jest hala. Długość tej hali po zakończeniu była, wynosiłaby sto dziesięć metrów. Wysokość dwanaście, szerokość dziesięć. Czyli w hali takiej można dosłownie montować wszystko. Można bud-, zbudować linię montażową, produkcyjną. Można budować każdy rodzaj uzbrojenia wojskowego w zależności od potrzeb.
W podziemiach przeprowadzono proste doświadczenia, które wydają się potwierdzać istnienie kilku jeszcze nieodkrytych hal.
Kilka miesięcy temu tam, wysoko pod stropem, dokonaliśmy eksperymentu. Spalona ilość gumy, którą tam podpaliliśmy, wszystko zostało wessane jakby w głąb górotworu. Na tą część kompleksu nie wyszło nic, nie wyszło nawet stróżki dymu. Świadczy to o tym, że to, co zna-, mamy nad głową, komora, którą mamy nad głową, jest na tyle pojemna, że przyjęła te kilkadziesiąt metrów sześciennych dymu, zmagazynowała go na chwilę. Dopiero ciągi wentylacyjne, które tu się odbywają samoczynnie w tej chwili, spowodowały wyssanie tego dymu na drugą część kompleksu.
Istnieje teoria, że Niemcy nie wysadzili wejść do korytarzy, których budowy nie udało im się dokończyć. Pozostałe ukończone hale, które mogły zdradzać cel przedsięwzięcia, bardzo starannie zamaskowali. Gdzie mogą znajdować się pomieszczenia, których dotąd nie odnaleziono?
Zagadek jest wiele. Jedną z zagadek, być może największych, mamy tu właśnie za plecami, w tej dziwnej komorze, do którego stropu prowadzą zespoły rur stalowych, które przewietrzają to pomieszczenie, robią dziwne, dziwną cyrkulację powietrza, wentylację tego powietrza z bardzo dziwnymi efektami.
Wciągnięta chusteczka do środka wylatuje w pomieszczeniu, które mamy nad głowami sześć metrów ponad nami. Robione przez nas eksperymenty ze świecami dymnymi również nie dały żadnego rezultatu. To ten dym, to powietrze nigdzie nie wychodzi. Ono jest jakby w chodnikach nad nami. Być może te chodniki stanowią rozwiązanie, być może tego kompleksu, być może całej zagadki podziemi w okolicach Walimia.
Korytarze Walimia są tylko częścią potężnego systemu podziemnych budowli. Jak już wspomniałem, wciąż otrzymujemy sygnały o nowych odkryciach dokonywanych przez poszukiwaczy w Górach Sowich. O jednym z nich opowiem Państwu dzisiaj. Kompleks Włodarz kryje tajemnicę, której dotąd nikt nie próbował zbadać, a właściwie próbował, lecz okazało się to zbyt niebezpieczne.
Góry Sowie kryją wiele tajemnic. Poszukiwacze penetrujący okolice Walimia to ludzie bardzo wytrwali. Metodycznie przeszukują lasy, natrafiając wciąż na zupełnie nowe ślady. Często są to rzeczy bez znaczenia, często jednak odkrywają coś, co ich samych wprawia w osłupienie. Ludzie tacy docierają często do miejsc, gdzie stają twarzą w twarz z legendą, która na ich oczach staje się faktem.
Przyjeżdżamy tutaj już, no będzie trzeci rok. I ostatnio odkryliśmy zupełnie nowy korytarz, który prowadził do komnaty, zalanej komnaty.
Woda sięga do samych stropów. W tej sytuacji jedyną, jedyną możliwością, żeby docierać do korytarzy dalszych, które są, jest pomoc płetwonurków.
Według poszukiwaczy brak specjalistycznego sprzętu nie był jedyną przeszkodą, która stanęła im na drodze. Dużo większą przeszkodą był strach, który towarzyszył im na każdym kroku. Choć nie da się tego racjonalnie wytłumaczyć, twierdzą, że odczuwają obecność osób nieustannie ich obserwujących.
Góry Sowie są otoczone taką aurą tajemniczości. Cały czas wydaje się, że ktoś patrzy, że coś obserwuje, nie wiem, yy, takie dziwne wrażenie, że nie jest się samym, że nie jest się bezpiecznym.
Odczucie zagrożenia potęgowane jest przez krążące po tych terenach legendy o strażnikach gór Sowich, którzy od ponad pięćdziesięciu lat strzegą pozostawionych tu obiektów.
Są ludzie, którzy bardzo pilnują tej tajemnicy i nie chcą, żeby za, za dużo, za głośno stało się o tej sprawie.
Ta noc trwała dla nich wieczność. Wszyscy słyszeli o osobach, które zginęły w tych okolicach, w niewyjaśnionych dotąd okolicznościach.
Ludzie, których znaleziono tutaj martwych, nie zginęli chyba tak zupełnie przypadkowo, ponieważ y, ich ciała zna- znajdowano zawsze koło miejsc kompleksów, które otoczone są największą tajemnicą, które są najbardziej strzeżone.
Mamy podejrzenia, że ktoś pilnuje tego. Prawda o tych kompleksach, o tym, co się tam znajduje, i jeszcze wejściach, których nie znamy, jest, jest po prostu pilnowana i każda osoba, która wie za dużo, ginie w bardzo dziwnych okolicznościach, jest, znika.
Czy rzeczywiście w okolicach kompleksu żyją do dziś strażnicy pilnujący tych niezwykłych budowli i ich tajemniczej zawartości? Postanowiliśmy sprawdzić doniesienia poszukiwaczy. Pierwsze kroki skierowaliśmy do osób, które mimo zagrożenia od lat zbierają dane dotyczące podziemi w Górach Sowich.
dziewiętnastego maja udaliśmy się na spotkanie z panem Michałem Styszem, geologiem, który od lat prowadzi zaawansowane badania na tym terenie. Jego dotychczasowe odkrycia są zadziwiające.
Znalazłem podziemny obiekt, który jest tylko w części wykończony. Natomiast rozmiar tego obiektu i podziemia, które się tutaj znajdują, mogą świadczyć, że było tutaj jakieś laboratorium doświadczalne.
Hipoteza, którą usłyszeliśmy od pana Michała Stysza, była dla nas olbrzymim zaskoczeniem. Do tej pory wszyscy poszukiwacze byli zgodni, że w kompleksach w Górach Sowich była produkowana broń. Dokładna analiza pomieszczeń zdaje się potwierdzać tę tezę, jednak poszukiwania nie są jeszcze zakończone.
Wiadomo, że w Górach Sowich Niemcy oprócz obiektów betonowych naziemnych budowali również yy, wiele podziemnych hal i korytarzy. W tej chwili w tym rejonie nic nie możemy znaleźć. Natomiast yy, to, że są tutaj budowle betonowe naziemne, świadczy o tym, że muszą być tu również ukryte podziemne kompleksy.
Niemcy bardzo starannie zabezpieczyli pozostawione kompleksy. Do tej pory podziemia wielu obiektów nie zostały odnalezione. Prace terenowe są bardzo trudne i czasochłonne. Jednak informacje, które można odnaleźć w unikalnych dokumentach, utwierdzają ich w przekonaniu, że ponoszony trud nie jest bezcelowy.
Możemy w zasadzie znaleźć pewne fakty świadczące o tym, że były tu właśnie jakieś laboratoria. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Niemcy sprowadzili w rejon Gór Sowich około stu dwudziestu naukowców z Norwegii i z Danii, którzy pod koniec wojny gdzieś zniknęli w tajemniczych okolicznościach.
Postanowiliśmy dokładniej zbadać tę teorię. Jeszcze tego samego dnia udało nam się skontaktować z panem Henrykiem Mackowskim, archiwistą, który od lat gromadzi wszelkie dokumenty dotyczące tych terenów.
Walim i okolice Walimia wraz z tymi wszystkimi obiektami miał być terenem zamkniętym. Na ten teren nie miała, nie mieli wstępu nawet Niemcy, którzy mieszkali po prostu tutaj w tych rejonach. Dochodziło nawet do wypadków po prostu strzelania do Niemców. Nikt nie miał prawa wejść na teren obiektu i nikt nie miał prawa wyjść z tego obiektu.
Ścisła ochrona i całkowita izolacja tego terenu jest zastanawiająca. Zapewne miała zapobiec jakiemukolwiek przepływowi informacji o działaniach, które były tam prowadzone. Jednak po wojnie część Niemców z zamkniętego obszaru pozostała na tych terenach, mieszając się z miejscową ludnością. Pan Henryk jest spadkobiercą licznych dokumentów i opowieści, które przekazał mu Franciszek Hein.
Z opowieści Hein Franciszka wynika, że miano tu stworzyć człowieka doskonałego. Ludność, która została tutaj przywożona, nie miała mieć kontaktu z ludnością cywilną, którą tutaj, która tutaj mieszkała na tych terenach. Miała być odizolowana i na podstawie badań genetycznych miano stworzyć właśnie tego człowieka doskonałego.
Posiadane przez Henryka Mackowskiego dokumenty mogą świadczyć, że na tych terenach znajdowały się ściśle tajne laboratoria kriogeniczne, w których prowadzono pracę nad hibernacją.
Prawdopodobnie są tutaj jakieś laboratoria kriogeniczne na terenie Włodarza, które do tej pory jeszcze nie zostały po prostu odnalezione.
Czy to możliwe, by w Górach Sowich do dziś ktoś strzegł tak ogromnej tajemnicy? Okoliczni mieszkańcy twierdzą, że gdy tylko ktoś zbliży się do rozwiązania zagadki tych terenów, ginie w niewyjaśnionych okolicznościach.
Mimo tego, że było tutaj dużo wypadków śmiertelnych, to nikt nie chce o tym mówić. Nie zostały one do końca wyjaśnione i nikt nie wie, dlaczego po prostu tak się dzieje.
Co znajduje się w podziemnym zalanym tunelu? Postanowiliśmy sami się o tym przekonać. Podjęliśmy ryzykowną próbę wejścia do kompleksu mimo krążących o nim legend, mimo zeznań świadków, które ostrzegały nas przed zagrożeniem. Jedyną dostępną drogą był stary, zniszczony szyb wentylacyjny.
dwudziestego maja o siódmej rano rozpoczęliśmy przygotowania do zejścia w głąb kompleksu Włodarz. Na początku czekał nas jeden z najbardziej niebezpiecznych etapów – zejście czterdziestometrowym szybem wentylacyjnym w dół górotworu. Jest to jedyne wejście do tego kompleksu i musimy nim przetransportować cały niezbędny sprzęt, który umożliwi nam poruszanie się po zalanych korytarzach. Schodzi pierwsza osoba. Musimy sprawdzić, czy od ostatniej ekspedycji poszukiwaczy nie powstały jakieś obsunięcia skalne. Tomasz Dudek musi zbadać teren i odebrać od nas cały sprzęt.
Ile jeszcze?
Jeszcze
piętnaście metrów.
Od tej chwili możemy jedynie porozumiewać się przez krótkofalówki, ale gdy wejdziemy w głąb kompleksu, przestaną one działać. Trwają ostatnie przygotowania przed zniesieniem najbardziej niebezpiecznego sprzętu, butli z tlenem. Jeden nieostrożny krok